Looks like y'all did some shopping and you made it back one piece with pickle.
Wygląda na to, że zrobiliście zakupy i wróciliście w jednym kawałku z tyklem.
That's always a plus. We're gonna see what you can do with your run what you brung meal here.
Zaraz zobaczymy, co przygotujecie z przywiezionych składników.
Cook us some mash out of what you've got at the big box.
Nastawcie nam zacier z produktów z supermarketu.
Timmy?
Timmy?
Be careful, these pots do heat up real fast.
Ostrożnie, bo te kotły szybko się nagrzewają.
Don't scorch your mash.
Nie przypalcie zacieru.
I hope y'all got what you wanted to get, but if you didn't, you gotta work with what you got, make it work for us.
Mam nadzieję, że zdobyliście to, co chcieliście. Jeśli nie, korzystajcie z tego, co macie.
You know, good luck to all of you.
Życzę wam wszystkim powodzenia.
You have one hour. Your time starts now.
Macie godzinę. Czas liczy się od teraz.
Good luck, guys.
Get busy.
Powodzenia. Ma parę.
There you done in. She offers me a hug, I'm gonna gracefully decline.
Jeśli będzie chciała mnie przytulić, grzecznie odmówię.
Crank it wide open. You'll know when to turn it down.
Odkręć do końca, będziesz wiedziała, kiedy zakręcić.
Flames weren't very big.
Płomień nie był zbyt duży.
I've never distilled with propane. I'm used to my electric still, and I, I can monitor the voltage, I can monitor the temperature.
Nigdy nie grzałem gazem. W moim destylatorze elektrycznym mogę monitorować napięcie i temperaturę, natomiast palnik gazowy będzie wyzwaniem.
The propane outside is gonna be a little bit of a challenge.
You probably don't have the valve on the tank
Pewnie nie odkręciłeś zaworu na butli.
It's open all the way.
all the way, or what about the red valve?
Odkręciłem.
Is it cranked all the way down?
Czerwony zawór też?
Oh yeah, she's burning now.
Teraz się pali.
How long y'all think it's gonna take me to cut these nectarines?
Ile mi zajmie krojenie tych nektarynek?
My question is, you're cutting those in half, but you ain't taking the pit out.
Widzę, że je rozkrajasz, ale nie wyrzucasz pestek. Nie boisz się, że smak będzie gorzki?
Not worried about any bitter flavors carrying through?
I'm not actually.
Nie bardzo.
I think I'm gonna have enough sweetness that you probably, if the bitter comes through it all, it'll be a benefit, you know?
Będę miała tyle słodyczy, że jeśli pojawi się goryczka, to będzie zaletą.
I have made a few brandies before, and all of them turned out absolutely lovely.
Zrobiłam już kilka brandy. Wszystkie wyszły cudownie.
So I feel like, hey, give me some fruit, I'm good.
Wystarczy, że dodam owoce i będzie dobrze.
It'll be a balance.
Smak będzie wyważony.
I like somebody that's confident.
Lubię ludzi pewnych siebie.
I like an air of confidence.
Ja też.
Ow! Sorry, guys.
Przepraszam, wybaczcie.
Sorry.
Need first aid.
Apteczkę?
I looked up or somebody said something to me and uh, I cut my thumb.
Podniosłam wzrok, bo ktoś coś do mnie powiedział i rozcięłam sobie kciuk.
Did you slice it good a little bit?
Yeah, it's okay.
Bardzo, tylko trochę.
It's not too bad.
Let's see what we got in.
Co my tu mamy?
Who knew Tim was first aid crew?
Kto by powiedział, że Tim jest ratownikiem?
Yeah, I've been fire and rescue for twenty-five years.
dwadzieścia pięć lat byłem strażakiem i ratownikiem.
At this point, I'm totally distracted.
Kompletnie się rozkojarzyłam.
I'm bleeding. I've got still got to cut my nectarines and I got to keep going.
Krwawię, a muszę dalej kroić nektarynki.
It'd be hurting tonight.
Dopiero wieczorem zaboli, nie szkodzi.
Yeah, it's okay. Whatever happens, I'm gonna get this mash done.
Co by się nie działo, dokończę ten zacier.
Guys, you got thirty minutes.
Zostało pół godziny.
All right.
Dobra.
Good, we're good.
Jest dobrze.
How are you doing?
Jak ci idzie? Nieźle.
What's he cooking in?
On gotuje płatki kukurydziane?
Cornflakes?
Uh, he's fixing to put raisin grains.
Zaraz dorzuci otręby z rodzynkami, bo już
He just got oats in there.
I see he's got honey over there too.
ma tam płatki owsiane.
Got honey.
Widzę też miód.
My man Bruiser over here, is this like a recipe you, you working on?
Panie Bruiser, to jakaś receptura? Jak najbardziej.
Absolutely.
It's something you did before.
Już to robiłeś?
Yeah, many
Wiele
You, you
times.
razy.
knew what you was going to get.
Wiedziałeś, co zrobisz.
I knew I was gonna make Tiger Shine.
Wiedziałem, że zrobię tygrysi bimber.
I got almost everything I think I needed, but I can adapt and overcome, you know.
Znalazłem prawie wszystko, czego potrzebowałem. Resztę się dopasuje.
Smells beautiful.
Pachnie pięknie, jak ciasto.
Smells like pie.
Aaron, all
Hey, Tim.
Cześć, Tim. Co tam gotujesz?
right, tell me what you cooking.
Man, I'm just cooking up some nectarines.
Trochę nektarynek.
It don't take much to soften them things up.
Nie trzeba dużo, żeby zmiękły.
No, it doesn't. So I'm gonna throw in the sugar in just a second here, and then I think I'll be
To prawda. Dorzucę cukier i to wszystko.
That's it.
Yeah.
So nectarines, water, and sugar.
Nektarynki, woda i cukier?
That's all I'm doing for this round.
To wszystko w tej partii.
Yep.
Even though you sliced into your finger there while you
I mimo że rozcięłaś sobie palec
I did.
was cutting your nectarines
podczas krojenia nektarynek,
I did.
up, you just took it and, and went on with it.
postanowiłaś pracować dalej.
I'm all good. I'm gonna survive.
Jakoś przeżyję.
I smell something over there.
Coś tu czuję.
It looked like it's pretty hot.
Chyba jest dość gorące.
I grabbed whatever I could find in the big box store to make the grain mash.
Łapałem w supermarkecie co się dało, byle zrobić zbożowy zacier.
I hope he listened to you when you told him that how easy it is to scorch.
Mam nadzieję, że słuchał, gdy mówiłeś, że miód łatwo przypalić.
It's so easy to scorch them.
Scorched it.
Naprawdę łatwo. Przypaliłem.
I told you.
You did. You did tell me.
Uprzedzałem, to prawda.
At the very beginning, I had a little issue with my regulator.
Na początku miałem problem z reduktorem i nie mogłem zwiększyć ognia, ale później zacier rozgrzał się za bardzo i trochę się przypalił.
I couldn't get the flames quite hot enough. But then when it was going, I might have been set a little too hot, and I did scorch my grains a little bit.
Nie na tyle, żeby był do wyrzucenia, ale wiem, że go przypaliłem.
Not bad, not bad enough to ruin the mash, but uh, I definitely know I did scorch them a little bit. Deal.
Gotowe.
That looks like I'm done.
Wygląda na to, że skończyłam.
Looks like everybody's done.
Wszyscy skończyli.
Y'all chase on out. We'll monitor the temperature.
Możecie uciekać.
When it gets down, we'll either pitch your yeast for you or come get you to pitch it yourself.
Będziemy pilnować temperatury i dosypiemy wam drożdży, albo zrobicie to sami.
Then we'll measure your starting your acid, and then we'll see how well your big box mash works out.
Następnie zrobimy wstępne pomiary i zobaczymy, co wyjdzie z waszych supermarketowych zacierów.
Sounds good.
All right, guys, head on out.
Świetnie. Możecie lecieć.
Good luck to you.